Following President Donald Trump's initial interest in the U S acquiring control of Greenland, some of the world's wealthiest individuals, including Jeff Bezos, Bill Gates, and Michael Bloomberg, started making significant investments in the mineral-rich island just months later.
W związku z początkowym zainteresowaniem obecnego prezydenta Donalda Trumpa przejęciem przez Stany Zjednoczone kontroli nad Grenlandią, niektórzy z najbogatszych ludzi na świecie, w tym Jeff Bezos, Bill Gates i Michael Bloomberg, zaczęli dokonywać znaczących inwestycji na bogatej w minerały wyspie już w kilka miesięcy później.
Ronald Lauder, heir to the Estee Lauder fortune, is credited with proposing the idea of acquiring Greenland to Trump during his first term, as confirmed by former White House National Security Advisor John Bolton to Forbes.
Ronald Lauder, spadkobierca fortuny Estée Lauder, jest uważany za osobę, która podsunęła Trumpowi pomysł przejęcia Grenlandii podczas jego pierwszej kadencji, co potwierdził były doradca do spraw bezpieczeństwa narodowego Białego Domu John Bolton, jak podaje Forbes.
Lauder has since invested in an unprofitable Greenlandic freshwater bottling company, per the Danish newspaper Politiken.
Według duńskiej gazety Politiken, Lauder zainwestował w nierentowną grenlandzką firmę zajmującą się butelkowaniem wody pitnej.
Since twenty nineteen, Jeff Bezos, Bill Gates, and Michael Bloomberg have invested in KoBold Metals, an A I-powered exploration company searching Greenland for valuable rare earth minerals used in electronic devices.
Od dwa tysiące dziewiętnastego roku Jeff Bezos, Bill Gates i Michael Bloomberg inwestują w firmę Cobalt Metals, wykorzystującą sztuczną inteligencję do poszukiwania cennych minerałów ziem rzadkich na Grenlandii, używanych w urządzeniach elektronicznych.
The OpenAI C E O Sam Altman became an investor in KoBold in twenty twenty-two.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku inwestorem w Cobalt został również dyrektor generalny OpenAI Sam Altman.
Billionaire Elon Musk has also repeatedly supported U S annexation of Greenland.
Miliarder Elon Musk również wielokrotnie popierał aneksję Grenlandii przez Stany Zjednoczone.
In early twenty twenty-one, PayPal and Palantir tech titan Peter Thiel funded the startup Praxis, which aims to build a technologically advanced quote-unquote freedom city on the island.
Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Peter Thiel, potentat technologiczny firmy Palantir i współzałożyciel PayPala, sfinansował startup Praxis, którego celem jest budowa na wyspie zaawansowanego technologicznie tak zwanego Miasta Wolności.
Trump heightened the discussion around taking control of Greenland for quote-unquote national security purposes, stating publicly, quote, "We need Greenland," after military action in Venezuela.
Trump zaostrzył dyskusję na temat przejęcia kontroli nad Grenlandią ze względów bezpieczeństwa narodowego, publicznie stwierdzając: Potrzebujemy Grenlandii po akcji wojskowej w Wenezueli.
The speculation intensified when White House advisor Stephen Miller declined to rule out military intervention, which prompted European leaders to reaffirm their support for Greenland's sovereignty.
Spekulacje nasiliły się, gdy doradca Białego Domu Stephen Miller odmówił wykluczenia interwencji wojskowej, co skłoniło europejskich przywódców do potwierdzenia swojego poparcia dla suwerenności Grenlandii.
Subsequently, Secretary of State Marco Rubio and Speaker Mike Johnson moved to minimize the idea of military action, with Johnson dismissing it as, quote, not a thing.
Następnie sekretarz stanu Marco Rubio i speaker Mike Johnson starali się zminimalizować pomysł akcji wojskowej, a Johnson określił ją jako nieistotną. Mark Jacobsen, ekspert do spraw Arktyki i docent w Królewskiej Duńskiej Akademii Obrony, uważa, że inwestycja Laudera na Grenlandii ma charakter strategiczny i służy zdobyciu wpływów wśród decydentów i nie ma realnego uzasadnienia ekonomicznego, co potwierdza zaangażowanie niektórych grenlandzkich przywódców politycznych.
Arctic expert and associate professor at the Royal Danish Defense College, Mark Jacobsen, views Lauder's Greenland investment as strategically aimed at gaining influence with decision-makers rather than having economic substance due to the involvement of some of Greenland's political leaders. He notes a recent rise in American presence, possibly due to new direct flights between New York and the capital, Nuuk, making it hard to distinguish tourists from those with strategic investment interests.
Zauważa również, że od niedawna nasiliła się obecność Amerykanów, co jest prawdopodobnie związane z nowymi, bezpośrednimi lotami między Nowym Jorkiem a stolicą Nuuk, a to utrudnia odróżnienie turystów od osób zainteresowanych strategicznymi inwestycjami.
Yet, after Danish Prime Minister Mette Frederiksen labeled the concept absurd, Trump abruptly canceled his scheduled state visit to Denmark.
Jednak po tym, jak duńska premier Mette Frederiksen określiła ten pomysł jako absurdalny, Trump nagle odwołał swoją planowaną wizytę państwową w Danii.
The issue resurfaced during his third presidential campaign.
Problem ten powrócił podczas jego trzeciej kampanii prezydenckiej.
In a December twenty twenty-four post naming his Danish ambassador nominee, Trump later declared that U S ownership and control of Greenland was, quote, an absolute necessity.
W poście z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w którym Trump przedstawił swojego kandydata na ambasadora w Danii, stwierdził później, że posiadanie Grenlandii i kontrola nad nią przez Stany Zjednoczone jest absolutną koniecznością.